O tym, jakie są możliwości wykorzystania środków finansowych w ramach Banku Gospodarstwa Krajowego, Agencji Rozwoju Przemysłu czy też Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, rozmawiano podczas spotkania sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii Grzegorza Piechowiaka z samorządowcami i instytucjami wspierającymi w regionie konińskim. Spotkanie odbyło się w Wyższej Szkole Kadr Menedżerskich w Koninie.
Okazuje się, że samorządowcy, ale i przedsiębiorcy nie mają pełnej wiedzy dotyczącej tego, iż jest wiele narzędzi, z których nie korzystamy, a możemy wykorzystać zarówno środki finansowe, jak i również inne rzeczy do tego, żeby rozwijać swoje firmy czy rozwijać swoje gminy.
Jak powiedział podczas spotkania minister Piechowiak, wielu włodarzy miast czy gmin nie promuje wśród potencjalnych inwestorów terenów inwestycyjnych, a przez to nie wykorzystuje ich potencjału.
To jest apel mój do samorządowców, żeby wejść na stronę PAIH-u, zgłosić tereny, jeżeli się ma, bo przychodzą inwestorzy, którzy mówią do nas, potrzebujemy tyle a tyle hektarów ziemi. Czasami mówią nawet w jakiej części Polski, rzadko, ale jednak mówią, że potrzebujemy dostęp do takich a takich, tak powiem, do wody, prądu, gazu, czegoś tam jeszcze innego. Wrzucają to w tym PAIH-u na ten przysłowiowy bęben, wyskakuje nam, nie wiem, 8-10 lokalizacji. Wtedy się bierze takiego inwestora za rączkę i się obwozi po tych terenach, żeby sobie on obejrzał. I tu już jest rola samorządowców, którzy muszą przekonać do siebie, że to jest najlepszy teren pod jego inwestycje.
Przez to, że Konin traci funkcje społeczne, może liczyć na większą pomoc publiczną. To dotyczy też gmin sąsiadujących z miastem.
Konin, Stare Miasto, Krzymów, Kramsk, Ślesin, Golina i Kazimierz Biskupi mają bardzo dobre warunki, idealne, ze względu na to, że Konin jest miastem tracącym funkcję. W związku z tym duże przedsiębiorstwo musi tutaj zainwestować tylko 10 milionów i już jest objęte pomocą publiczną. Natomiast jeżeli chodzi o resztę powiatu konińskiego, no to widzicie Państwo, że to już jest podwojone, już są te warunki nieco gorsze. Ale wszyscy ci, którzy są w Koninie albo dookoła Konina, mają naprawdę bardzo dobre warunki.
Podczas spotkania samorządowcy i zaproszeni goście mogli dowiedzieć się, jaką rolę w rozwoju gospodarczym strefy czy regionu inwestycyjnego pełnią Bank Gospodarstwa Krajowego, Agencja Rozwoju Przemysłu, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, których przedstawiciele odwiedzili Konin wraz z ministrem i na jaką pomoc i wsparcie mogą liczyć tutejsi przedsiębiorcy. Nowi inwestorzy, dzięki którym powstaną nowe miejsca pracy, są zdaniem prezesa Agencji Rozwoju Regionalnego Macieja Sytka bardzo potrzebni dla rozwoju w naszym regionie. Szczególnie teraz, gdy w Wielkopolsce Wschodniej zachodzą ogromne zmiany w obszarze gospodarczym.
My przeżywamy moment, w którym Utracimy kilka tysięcy miejsc pracy, które były zlokalizowane w ZEPAK-u. Dzisiaj musimy dla tych ludzi, którzy odejdą z przemysłu, znaleźć nowe miejsce pracy. I tutaj wsparcie tych wszystkich instytucji i oczywiście Łódzkiej Strefy Ekonomicznej, i ARP, i Parku, i Banku Gospodarstwa Krajowego jest dla nas niezwykle istotne. I myślę, że zwrócenie uwagi na to, że w centrum Polski, w całym sercu Polski jest takie miejsce jak Konin i to, co też powiedział pan rektor, że wielkie procesy cyfryzacyjne, pojawiają się tutaj ważni gracze i inwestorzy, którzy chcą inwestować, potrzebują delikatnego wsparcia i myślę, że ta pańska misja, czyli jeżdżenie i informowanie jest ważne, a my ze swojej strony przekazujemy nasze uwagi dotyczące tego, żeby pan minister bardziej zwrócił uwagę na Wielkopolskę Wschodnią i będziemy niezwykle zobowiązani.
Od początku roku wydano 100 decyzji we wszystkich strefach inwestycyjnych, co pokazuje, że jest duże zainteresowanie inwestorów zarówno polskich, jak i zagranicznych do tworzenia nowych firm czy dalszego rozwoju działalności gospodarczej, również w regionie konińskim.